Znajdujemy się na ulicy Karowej, to właśnie tutaj jest wejście do XIX-wiecznego kanału burzowego, który służył powstańcom do przemieszczania się oraz schronienia w czasie powstania. Idziemy właśnie tunelem, w którym chodzili powstańcy podczas powstania warszawskiego. Jak widzimy, jest to wszystko dzisiaj osuszone. W tym momencie wchodzimy trochę wyżej, idziemy wzdłuż krakowskiego przedmieścia cały czas. Nieprzyjemnie, no klimat panuje jaki panuje. Zapach też nie zachęca, no ale idźmy dalej. Właśnie widzimy główny kanał krakowskiego przedmieścia. Przeszliśmy właśnie 40 metrów kanałami. No nie chcę wyobrażać sobie, co mieli tutaj powstańcy, bo to naprawdę nie było przyjemnie. To powstało na rzecz filmu. To nie było tutaj oryginalnie. To jest właz śniegowy, do którego przesypywano śnieg.
I idąc kanałami, ten pierwszy żołnierz, który szedł z przodu, miał ze sobą latarkę. On jako jedyny miał latarkę, bo nie wolno było mieć latarek. Bo chodziło o to, żeby Niemcy jak zobaczy we włazie, to żeby nie było widać poświaty tej zapalonej latarki.
Czyli też po ciemku tu wchodzili.
Szli po ciemku. I kiedy dochodzili już do końca kanału, widać, nagle zapalało się latarka z czerwoną przesłoną. To był inny żołnierz, który był żołnierzem plutonów łączności specjalnych. To był żołnierz, który siedział przy włazie, na dole, przy włazie siedział. I on, zapalając światło, informował, że trzeba natychmiast, że to czerwone światełko to była informacja, że już jesteś na terytorium powstańczym i masz powiedzieć hasło. To hasło było bardzo często trudne do wymówienia, na przykład Grzegżółka. Chodziło o to, żeby Niemiec, znaczy Niemcy nie używali kanałów, ale istniało takie niebezpieczeństwo, że mogą je użyć. I chodziło o to, żeby bardzo szybko się w razie czego zorientować, no że to nie idą swoi, tylko obcy, wrogowie. I tymi kanałami, i jeżeli to hasło zostało wypowiedziane szybko, to one codziennie było zmieniane.